Minęły wieki, odkąd ostatni człowiek lub inna istota rozumna wkroczyła do śnieżnej fortecy w tej zapomnianej lodowej krainie. Trzaskający ostry mróz, porywiste wiatry. Porywiste wiatry! <clears throat> Lila, czy ja już mogę prosić o ten wiatr? Najlepiej taki porywisty.
To miałoby więcej sensu, gdybyś była w wersji mini. A w ogóle to gdzie masz medalion?
Mini moc na pewno nie sprawdzi się w takich warunkach. Bestialskie wilki pożarłyby mnie żywcem.
Au! Ale macie miny!
Przypomnij mi, dlaczego urządzamy tę śnieżycę zamiast oglądać seriale i jeść popcorn?
Bo pomyślałam, że nakręcimy dziś mega epicką scenę filmową.
Scenę filmową?
Scenę filmową?
Tak, taką, którą chciałam nakręcić już od dłuższego czasu. No dobra, nie musimy teraz. Co zamiast tego wolałybyście dziś robić? Coś bardziej letniego, jak sądzę.
Wiesz, w sumie mogłybyśmy...
Urządzić karaoke? Wydrukowałam i zalaminowałam teksty, żeby uniknąć katastrofy z kakao. O! I rozładowanych telefonów. No co? Pamiętajcie, przezorna zawsze ubezpieczona.
Ale dzisiaj jest premiera mojego ulubionego modowego show! Myślałam, że obejrzymy je sobie razem.
<gasps> Mój aparat! Wow!
Świetnie! Genialny sposób na wspólne spędzanie miłego wieczoru.
Szybko! Musimy się z tego wyplątać, bo będzie po moim aparacie.
Polly, użyj medalionu! Nie chcę przegapić czołówki modowego show! Za późno.
Nie martw się, Lila. Wyplączemy się z tego ekspresowo. Mini moc! Mini moc?
Polly?
Oj, oj.
Czekajcie! Zrobię najmocniejszy ruch karate i nas z tego wyciągnę. Uuu.
Chwila. Jeśli wszystkie wywrzemy równy nacisk pod kątem dokładnie 90 stopni, dzięki zasadzie zachowania pędu dotoczymy się do medalionu!
O, brzoskwinko, całe szczęście! Bądź dobrym pieskiem i przynieś mi medalion ze stolika. O nie! Tak! Dobry piesek, teraz mi go przynieś. Proszę.
O!
<laughs> O nie!
O nie! Znajdą nas za 1000 lat i uznają za mumię, prawda? Powiedzcie coś!
Nie ma takiej opcji. Shani, dasz radę zrobić lasso z tego sznura lampek?
Daj, mogę spróbować.
Polly, nie jesteśmy w wersji mini. Nie ma szans, żeby udało nam się zjechać po tym kablu.
Jak ci idzie rzucanie do celu?
No przecież w końcu po coś przez okrągły rok trenowałam sztuki walki.
Szybko, zarzuć lasso na klamkę. Jak dobrze zaczepisz, wyrolujemy się z tego kłębka raz a dobrze. <laughs> Gotowa?
Gotowa!
To nie było miękkie lądowanie. Auć.
Uff, mój aparat cudem uniknął kakaowej katastrofy. Jej, szkoda, że to się nie nagrało. Ostatnie 10 minut to boski materiał na film katastroficzny.
No dobra, to co robimy przez resztę wieczoru?
A co powiecie na szalony zjazd lampkową tyrolką? Mini moc!